The infamous Night of the Long Knives was Hitler settling old scores like some mafia boss, wiping out most of his deadly enemies in one long bloody session.
Podczas Nocy Długich Noży Hitler wyrównywał rachunki niczym boss mafii, pozbywając się najgroźniejszych przeciwników.
The Blood Purge, as it was also called, was the climax of a bitter rivalry between the brown-shirted SA and the black-uniformed SS over who could provide the best protection for Hitler and his Nazi dynasty.
Ta krwawa czystka była ukoronowaniem zawziętej rywalizacji pomiędzy brunatnymi koszulami z SA a umundurowaną na czarno SS o możliwość zabezpieczania Hitlera. Swoista bitwa ochroniarzy.
It was a battle of the bodyguards. The Night of the Long Knives had its origin in the extraordinary character of Ernst Röhm.
Aby zrozumieć przyczyny Nocy Długich Noży, należy przeanalizować charakter Ernsta Röhma.
Skurwysyny! Wy łajdaki wy! Oszuści! Po tym żeście się zdemaskowali.
He was a natural revolutionary.
Miał naturę rewolucjonisty.
In July 1921, Hitler was elected leader of what he renamed the National Socialist German Workers' Party, Nazis.
W lipcu 1921 roku Hitler stanął na czele Narodowo-Socjalistycznej Partii Niemiec, NSDAP.
Within days, he had selected Röhm to organize a unit to guard party meetings and disrupt those of opponents, the Sturmabteilung, SA.
Polecił Röhmowi utworzenie oddziału chroniącego zebrania partyjne i dezorganizującego wiece przeciwników, Sturmabteilung, czyli SA.
But Röhm was not confirmed as its leader.
Nie postawił go jednak na jego czele, wybierając na dowódcę bohatera wojennego Hermanna Göringa, który wstąpił do partii w roku 1922.
Hitler wanted someone with a higher profile, and he found that in the popular war hero Hermann Goering, who joined the Nazis in 1922. An ex-fighter ace and winner of Germany's highest award for valor, the Pour le Mérite, Blue Max, Goering was put in over Röhm's head.
Ten as przestworzy otrzymał najwyższe odznaczenie Pour le Mérite i dlatego został przełożonym Röhma. Zapoczątkowało to konflikt o fatalnych konsekwencjach.
It was the beginning of a feud which was to have fatal consequences. The clash culminated in 1925 with Hitler sacking Röhm.
W kulminacyjnym okresie konfliktu w 1925 roku Hitler zwolnił Röhma.
He thanked him wholeheartedly for his early support, but he could not tolerate a revolutionary and semi-independent SA.
Podziękował mu za poparcie, ale nie miał zamiaru dłużej tolerować niezależności SA.
In its ranks were many left-wingers who believed strongly in the socialist aspect of the Nazi Party.
W szeregach SA było wielu zwolenników lewicy, którzy wierzyli w socjalistyczne ideały partii nazistowskiej.
One of these was Walter Stennes, leader of the SA in Berlin.
Jednym z nich był Walter Stennes, dowódca SA w Berlinie.
In September 1930, he led a mutiny accusing Hitler of betraying the Nazis' revolutionary cause.
We wrześniu 1930 roku wzniecił bunt i oskarżył Hitlera o zdradę rewolucji.
This uprising was quelled with the help of the SS and the police, but it was a dire warning for Hitler.
Buntowników spacyfikowano za pomocą SS i policji.
Teraz to zrobię, bo powinienem wyjąć pistolet i zastrzelić dwóch skurwysynów na miejscu, tu przed nami.
He took direct command of the SA and sent a message to Röhm in Bolivia asking him to be deputy and get a grip on it.
Hitler przejął wówczas bezpośredni nadzór nad SA, poprosił Röhma o powrót i opanowanie sytuacji.
It was a tremendous gamble.
Postawił wszystko na jedną kartę.
Hitler had already sacked Röhm once because he wanted to turn the SA into an independent band of revolutionary warriors.
Już raz pozbył się Röhma, gdy ten stał się zbyt samodzielny. Teraz nie miał wyboru.
But now Hitler had little choice. The SA was getting out of control, and he knew Röhm was a ruthless disciplinarian.
SA wymykało się spod kontroli, ale był pewien, że Röhm przywróci dyscyplinę.
Od ich ostatniego spotkania wiele się zmieniło.
Events had moved on since Röhm had last seen him. The Führer had grown in stature as a national politician.
Führer zyskał pozycję ogólnokrajowego polityka i krąbrny przyjaciel powinien być mu posłuszny.
Surely that must mean that Röhm would toe the line. Röhm was flattered and excited by the new task.
Röhmowi pochlebiało nowe zadanie i przyjął je z entuzjazmem.
But as the brown shirt ranks formed up behind him in their hundreds of thousands, he got the same yearning to transform this tremendous energy into a revolution.
Kiedy jednak ujrzał potęgę SA, poczuł dawne pragnienie wykorzystania jej w imię rewolucji.
Ernst Röhm proved a brilliant leader of young thugs.
Ernst Röhm okazał się doskonałym przywódcą.
He organized the SA like a general and greatly increased its membership.
Zorganizował SA i powiększył liczebnie.
From some 100,000 men, Röhm doubled the figure within a year, and by the end of 1932 he commanded over 500,000 brown shirts.
Pod koniec 1932 roku dowodził pół milionem brunatnych koszul.
The potential threat from this horde alarmed not only the government, but other parts of the German establishment, including the regular army.
Potencjalne zagrożenie, jakie stwarzali, przeraziło nie tylko rząd, ale także establishment i wojsko.
The SA was now 5 times larger than the Reichswehr.
SA była teraz pięciokrotnie większa od Reichswehry.
Generals viewed it with envy and fear.
Generałowie patrzyli na to z zazdrością i obawą.
Röhm made no bones about his ambition to turn his brown shirts into the real defenders of the Third Reich.
Röhm nie skrywał pragnienia, aby SA stała się rzeczywistym obrońcą III Rzeszy.
But Röhm had a major weakness.
Lecz Röhm był homoseksualistą.
He was a voracious homosexual. He appointed many of his gay friends to high ranks within the SA, and the brown shirts were soon notorious for their scandalous sexual behavior.
W szeregach SA szybko awansowało wielu jego przyjaciół i wkrótce organizacja zasłynęła ze skandali obyczajowych.
Outwitted, the generals appealed directly to Hitler to curb the growth of the SA.
Wojskowi poprosili Hitlera o ograniczenie potęgi SA.
The Führer seemed reluctant to confront his old comrade and attempted to cobble together an agreement.
Führer pragnął uniknąć konfrontacji i usiłował wypracować kompromis.
Behind the scenes, Röhm was contemptuous of the Führer's peacemaking.
Röhm potraktował te zabiegi z pogardą. W trakcie kolacji w marcu 1934 roku pijany w gronie najbliższych towarzyszy wyraził prawdziwe uczucia.
At a dinner in March 1934, drunk and surrounded by his SA cronies, he let rip his true feelings.
I on to wszystko mówi. Natomiast niestety, z racji, że podjął się bardzo niewdzięcznego zadania pracy z półgłówkami, bo do kogo są adresowane pełne wulgaryzmów, chamskie, knajackie tyrady Olszańskiego? Do kogo? Oni jak słuchają Olszańskiego, to ich szlag trafia, bo to niestrawne jest dla normalnej elity polskiej. Tylko że gdzie ta normalna elita polska? Ostała się gdzieniegdzie. W większości sytuacji elity polskiej nie ma, są półgłówki, jest hameria, rozumiecie Państwo?
This was high treason.
Dopuścił się zdrady.
Hitler might hesitate, but Röhm's growing power had the effect of bringing two dangerous enemies together against him.
Tymczasem rosnąca potęga Röhma sprawiła, że zjednoczyło się przeciwko niemu dwóch groźnych przeciwników.
Röhm's ambitious deputy, Heinrich Himmler, had been engaged in a bitter power struggle against Hermann Goering.
Reichsführer SS Heinrich Himmler toczył rozgrywkę o władzę z Hermannem Göringiem.
But both men now realized that Röhm and his massive army were a far greater threat.
Teraz obaj zdali sobie sprawę, że większym zagrożeniem są siły podległe Röhmowi.
On the 21st of June, President Hindenburg summoned Hitler to meet him.
21 czerwca Hitlera wezwał prezydent Hindenburg.
The aged head of state told his chancellor that unless he acted immediately against the SA, martial law would be declared and the army used to crush it.
Oświadczył, że jeśli nie zostanie podjęta akcja przeciwko SA, wprowadzi stan wyjątkowy i problem rozwiąże wojsko.
Hitler now knew he must act.
Hitler musiał działać szybko.
Time had run out for Röhm.
Należało poświęcić Röhma, aby naziści pozostali przy władzy.
He was a sacrifice that must be made if the Nazis were to remain in power. Himmler's SS plotters went into action.
Spiskowcy z SS przystąpili do dzieła.
His adjutant. Shortly afterwards, Goering telephoned to confirm that Karl Ernst had put the SA in Berlin on alert.
Wkrótce zadzwonił Göring, potwierdzając, że Karl Ernst postawił w stan gotowości berlińską SA, co wskazywało na rozpoczęcie zamachu.
The implication was that the coup had begun. At 9:30, the first came just after midnight from Himmler in Berlin.
Tuż po północy z Berlina zadzwonił Himmler.
He said that Karl Ernst had now ordered a general mobilization of the SA units in the German capital.
Poinformował, że Ernst ogłosił mobilizację oddziałów SA w stolicy.
It was a lie.
Kłamał.
The streets were quiet.
Na ulicach panował spokój, a większość członków SA wypoczywała.
Most of the Berlin SA had gone on too late. The Nazi Party had Röhm in its sights and would not let him go.
Wyrok zapadł. Naziści wzięli Röhma na cel.
Oświadczenie numer 97 na 2023 Polskiej Narodowej Rady Kamratów w sprawie haniebnej postawy Eugeniusza Sendeckiego. Polska Narodowa Rada Kamratów, mając na względzie trwające od dłuższego czasu publiczne szerzenie nieprawdziwych i szkodliwych informacji o ruchu kamrackim przez Eugeniusza Sendeckiego, z całą mocą oświadcza, iż ów osobnik nigdy nie był, nie jest i nie będzie kamratem.